Siema widzowie, dzisiaj będziemy sobie skamować dzieciaczka na magiczny mieczyk. Chłop chce koksy za to, więc no niestety przegra te itemy, więc ja siedzę z nim już na Discordzie, więc możemy zaczynać. Halo, jesteś?
Siema!
O.
Jestem, to robimy ten fidget trading?
No dobra.
Czekaj, bo mi wywaliło internet. <laughs> Czekaj chwilę. O, już. Mega drop. Wywaliło mnie. Mama, co ty robisz z tym internetem? Kurna! Ja tu robię fidget trading. Ja pierdzielę. Dobra, jaki ty masz nick?
Szotkę.
Szotkę? Okej. Szotkę to tak mu się nazywa mój koń. Śmieszne. Dobra.
No, to tepaj.
Chodź. Już biorę tutaj. Magiczny miecz. Dobra. Tu nie wzięli. <gasps> O, już się bałem. O, stoniarki. Dobra. I co byś... Ja ci dam magiczny miecz, a ty co mi za to dasz?
Mogę ci rzucić dwa staki bloków emeraldów
Troszkę za mało, aż tak się nie da uszkodować.
i 6 premium case'ów.
Ile?
6.
O, ja jeszcze tyle nie miałem. Dobra. Trzymaj, magiczny mieczyk.
No dobrze, to ja ci rzucam.
No, rzucaj.
No.
No i co? No i przepuść. Nie! Co tu się stało?
Łatwo z tobą.
<laughs> Powiem mamie. <laughs> Uciekam. Nie łapiesz mnie.
Łatwo z tobą.
Co? Nie. To jest...
Łatwo z tobą, dzieciaczku.
O proszę, ojcu. Skamowali mnie znowu.
A ja sobie jestem na dole, ale...
Mamo. Mamo.
No chodź.
Mamo. Skamowali. Uff, prawie polizałem. Lepszy, lepszy. 2,5 koła kilo wcale nie na frikilach, wcale.
Kora. Kora, Bodzisław. Kora, Bodzi, kora. <laughs> Łatwo, łatwo. Jeszcze się pokażę, co to ma być? Kurde, nie mogę trafić w dziurę! Ja pierdolę. Mój magiczny mieczyk uratowałem! Co chciałabyś odzyskać ty? Chciała!
No weź tepnij.
Chciałaby!
No weź tepnij.
Mam antylogo, debilko! Nie, mama, ja nie powiedziałem, nie, ja tak nie powiedziałem, nie, mama, nie, nie, mama, ja tak nie powiedziałem. O, twoje wciągnęła! <laughs> Mam mój magiczny mieczyk! To jest życie, zabijać jakichś bobów. <laughs> Tylko mnie nie bij.
Dobra, nie będę cię bił. Jak ty mnie.
A wcześniej mnie biłeś.
Teraz cię nie będę bił, ja chcę tylko itemy.
Chcesz itemy? No to dawaj. Jak nie chcesz mnie bić, to czemu mam ci oddać?
No ale ja się tepam.
Ale zatrzymam sobie. No też, no akceptuję. T, P, A, C, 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 E, P, T, szotka. O, już. Nie ruszaj się. A ja sobie zabiorę te prime case'y. To jest mój rekord. O, siema.
No siema.
Siema. Widzieliś, że rąbanie lisa wzmacnia członka?
A czemu tak brzydko się wyrażasz?
Bo mama poszła do kibla.
Tak mówisz?
Fidget trading chcesz znowu? Nie, nie uwierzę. A, spadłam. Idę do ciebie.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
Siema. To chcesz ten feeder trading w końcu?
No to dawaj te moje itemy, ale...
Ja to twoje itemy, to jest moje. Bo mnie nie skamować. Nie oddam ci. Żadne skam. Nie. Mogę zdejmować, o, klatę. Zobacz, jaką mam ładnego skina, widzisz?
Nie masz ładnego.
Zobacz, widzisz? Ma ładnego skina.
Nie masz. Nie masz, patrz.
Co?
Fajnie. Chciałem ci coś pokazać. Chciałem ci coś pokazać, ale ci nie pokażę, bo nie zasłużyłeś sobie.
Ja mam bacona. Znaczy ja nie mam bacona, chciałbym mieć. Masz bacona?
Mam bacona.
O ty! Już się bałem, przepraszam. Masz bacona?
Mam bacona.
Dasz mi go?
Nie, bo mam antylogout.
Nie, zaraz będziesz go nie miał. Ej, nie uciekaj! Przyjacielu! Przyjacielu!